Złom dobry w poniedziałek. Jesteśmy w Austrii, w miejscowości Seeboden, jakoś tak. No i przywiozłem tutaj jedną paletę. Czekam na rozładunek. Jest to Lidl, Lidl w budowie. I ja też mam jakieś elementy wyposażenia na aucie do tego sklepu. No i chcę Wam pokazać, że tutaj w Austrii też mają <clears throat> recykling. Tutaj jest sklep Spar czy Spar obok i tam jest też osobne wejście do takiej izby. Ja to nazywam izba recyklingowa. No i ten Lidl tutaj też ma i pokażę Wam gabarytowo, jak wygląda. Jest to osobne jakby. Tutaj dużo jest różnych rzemieślników, te busiki wszystkie tutaj to są różni monterzy, którzy tam montują teraz. Wiecie, tutaj jest klima i tak dalej, tam ktoś inny robi coś innego, a my pokażę Wam ten budynek. On jest tam właśnie osobny. Widzicie, są <clears throat> dwie maszyny w środku do wrzucania butelek i puszek. No i tam jest dalej cała linia, coś tam ktoś robi. I to jest takie długie, widzicie? <clears throat> Taki osobny budynek. Także nie powinien się zapchać, nie? Idziemy, zobaczymy ten drugi. W tamtym drugim sklepie zobaczymy. Jeszcze mam 20 minut do rozładunku. No to ratunku. Zdarzało mi się w Austrii <clears throat> takie puszki widywać ze znaczkiem kaucyjnym, ale nie byłem pewien, czy oni tu mają system, czy działa, ale chyba tak, bo przed chwilą tu widziałem, że ktoś podjechał autem i całymi skrzynkami wynosił do pomieszczenia. Jest osobne pomieszczenie i zobaczymy, jak tutaj wygląda sytuacja. Wejdziemy sobie po prostu i zobaczymy. <clears throat> Są dwie maszyny też. O, zimno dość, powiem Wam. Mrozik. O, jak tu ładnie i jak ciepło. Jedna maszyna tu, druga maszyna tu. Tutaj jeszcze jakieś odpady można i można ręce umyć sobie. Proszę bardzo. Można sobie rączki umyć. Jest z niemiecką kaucją buteleczka. To ja może sobie zabiorę. <laughs> W Niemczech mam jutro też będę. Jutro w Niemczech to sobie oddam. Dziękuję. Kuku. A tutaj Nie ma tej kaucji tutejszej chyba. Tu jest coś, ale to chyba nie z tego kraju. Nie z Austrii. Dobra. A Coca-Cola? Lubię grzebać w śmietniku, wiecie? Już taki jestem. <laughs> Dobra, to sobie zabierzemy. A puszeczka? Puszeczka zgięta. Dobra. Tak wygląda i jest cieplutko. Dziękuję za 25 centów. Konfiskuję. Diesel po euro 45. Nie wiem, czy to widać. No, trochę zimno. Muszę się, wiecie, zagrzać. Ała. Ała. Buteleczka zyskana. 25 centów. Jutro będę w Niemczech, to sobie albo może sobie zostawię i poczekam, aż będzie więcej. Się uzbiera ze 2 euro. Wtedy oddam. Także warto w Austrii zbierać też puszki i butelki. Będę zwracał na nie uwagę, ponieważ są miejsca w sklepach, gdzie można wrzucić. Dziękuję za uwagę, czekam na rozładunek. Trochę zimno, muszę się zagrzać. No i to tyle, moi drodzy. Pan tu sprząta, widzicie, jak sprząta śmieci. W Austrii jest czysto ogólnie i fajnie. Mógłbym tu żyć. <clears throat> O, to jest niemiecka buteleczka z Lidla. Z taką właśnie kaucją. 25 eurocentów, jestem do przodu.